Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku drugiego sezonu Kariera O G C Nice. Przed Wami otrzymane oferty, które dostaliśmy na początku tego okienka transferowego mm, za naszych zawodników, tutaj za Luisa Chaveza jesteśmy w trakcie negocjacji, bo jeżeli mm, dostalibyśmy tą ofertę za te trzydzieści dwa miliony, to ja się na nią zgodzę. Fajnie, że Luis Chavez dla nas grał, naprawdę też dużo wniósł do tej drużyny, natomiast Meksykańczyk w tej O G C Nicei to tak e, nie pasuje mi do końca w kontekście takiego, mm, takiej narracji, w jaki sposób chcielibyśmy tworzyć ten klub. Tutaj jednak raczej Francuzi, Polacy, ewentualnie jakieś takie kraje może afrykańskie, coś w ten deseń. Jednak Meksykańczyk tutaj niestety mi nie pasuje. Jeśli chodzi o Bilala Brahimiego, no to tutaj też się zdecydowałem, że to nie ma najmniejszego sensu, żeby on dalej grał w naszej drużynie. Ma dwadzieścia cztery lata, siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej, gdzie Kamiński i Diop kompletnie go przebijają. Dodatkowo mamy jeszcze dwóch takich dość młodziutkich zawodników, którzy grają na skrzydła. Zaraz Wam pokażę ich. I oni też fantastycznie będą się wpisywać w rolę rezerwowych, także tego gościa sprzedajemy. Izaak Ube odchodzi na wypożyczenie, tak samo jak Mateusz Kaczmarek. No i jeszcze mm, tutaj mamy, to jest nasza, nasza lista transferowa, kogo chcemy wystawić na sprzedaż. Ja uważam, że taki napastnik jak Evan Guessand też nam nie jest niestety potrzebny, ze względu na to, że mamy Matysa Tela. Złożyłem też ofertę za Papageję. On ma siedemdziesiąt dziewięć overalla. Jeżeli odejdzie Luis Chavez za trzydzieści milionów i zgarniemy sobie tutaj Papageję, to to praktycznie będzie transfer jeden do jeden, a, a nie zapłacimy za to nawet grosza. Dodatkowo Omari ze względu na to, że on nie czuł się zbyt dobrze w naszej drużynie, a także no ja nie stawiałem na niego zbyt często, przeszedł do F C Romy za czternaście milionów. To na pewno nie jest kwota y, maksymalna, którą moglibyśmy za niego wyciągnąć, natomiast ja nie chciałem mu mm, stawać na drodze. Co więcej, <clears throat> przyszedł do nas z wolnego transferu, zakontraktowaliśmy go w okienku zimowym w zeszłym roku, Joel Matip. I on na razie będzie stanowił parę obrońców razem z Tobido, dlatego też nasz środkowy obrońca Ndiashie tymczasowo będzie rezerwowym. Wiem, wiem, nie spodziewaliście się tego, aczkolwiek ja uważam, że też mu troszkę to powinno dać pokory. No i tutaj zastanawiam się cały czas, czy za Rakiticia nie wpuścić e, Kone, aczkolwiek jeszcze się z tym wstrzymam. Poza tym, jeżeli kupimy, jeżeli sprzedamy Luisa Chaveza, to ja chcę tutaj wrzucić jakąś bombę transferową. Zdecydowanie mm, kogoś, kto y, zastąpi godnie Iwana Rakiticia. Myślę, że taki zawodnik osiemdziesiąt pięć plus overall do nas wpadnie na tą środek pola. Ja w sumie już zacznę się rozglądać za tym. W międzyczasie Papa Geje do nas dołączył, także no to jest kolejny świetny, ale to świetny transfer. Anton Mendy od nas odchodzi, bo nie mamy potrzeby, żeby ten gościu grał u nas w drużynie. Co jeszcze? Aha, wiem. Miałem zrobić wytyczną dla skauta na środkowego pomocnika. Klasa światowa. Dobra, no i czekamy tak naprawdę. Zobaczmy w ogóle, gdzie nasi skauci wychodzą. Okej, ja bym chciał jeszcze zatrudnić, ale my mamy budżet ogromny. No ale to wystarczy jedna, do, jedna duża gwiazda i już jest po budżecie. Mm, ostatni i poszedłby do Hiszpanii. No i elegancko. O, ja wiem, kogo ja bym chciał tutaj. To by był pik transferowy. Pytanie tylko, ile on ma overalla. Paul Pogba to byłoby coś. Powrót. Yy, co? Co tu się wydarzyło? Czekajcie. Pogba. Czy ja czegoś nie rozumiem? Kurde. Co tu się wydarzyło właśnie? O, Adrian Rabiot też by był spoko. Ale gdzie jest Paul Pogba? Nie rozumiem tego, co tu się dzieje. Czy Paul Pogba nie istnieje w tej Fifie? Czy o co chodzi? Wow. Grubo, grubo, naprawdę grubo. Faktycznie chyba Paula Pogby nie ma w tej Fifie. Nie no, to musi być jakiś bug. <clears throat> O kurczę, ale gruba akcja. A może Paul Pogba po prostu odszedł na emeryturę po tym sezonie? Zgłupiałem, kompletnie zgłupiałem. Akceptujemy obie oferty. trzydzieści dwa miliony to jest super oferta, ja ją akceptuję.
Pozostałe oferty przekształcamy w oferty wypożyczeń. Tobido w żadnym wypadku od nas nie odejdzie. Isaac U B, ofertę z Motherwell. osiem milionów, biorę w ciemno. Tobido w życiu od nas nie odejdzie. A tutaj zanegocjujemy. Ja nie chcę wymieniać piłkarzy, ja chcę dostać Pitos. Usuń zawodnika. No chyba, że wezmę N'Golo Kante. Nie, bez sensu. Nie chcę kolejnego defensywnego zawodnika. Jak nam dacie Karima Benzemę, to się zgodzę. Co wy na to? Aha. Jednak nie. Jednak, jednak się nie uda. Szkoda. pięć milionów, biorę w ciemno. Trudno, ja wiem, że to jest mało za takiego, za takiego młodego i bardzo obiecującego piłkarza, natomiast nie chcę się bawić w jakieś gierki. Tymczasem Luis Chavez przechodzi za trzydzieści dwa miliony do Bayernu Monachium. Najlepsza możliwa oferta to było trzydzieści trzy miliony. Fantastycznie. Ależ bogaci się to, to O G C Nice na wszystkich swoich piłkarzach, a dalej mamy niesamowicie wysoki poziom umiejętności w naszym zespole. Coś pięknego. Zobaczmy, jak idzie skautom. Pomocnik, klasa światowa. Może weźmiemy z powrotem Keprema. O, Toni Kroos. I z powrotem Thuram, Toni Kroos. I mamy ekipę, która robi kompletną dewastację. Nie no, Toniego Kroosa to ja muszę pozyskać. Zbyt bardzo lubię tego piłkarza. Co to będzie za piękny piłkarz? Kluczowy, oczywiście. Dwa lata ty chcesz jeszcze u nas grać. Oczywiście. Ignorujemy i dostaniesz stówkę. Co ty na to?
Pięknie. Toni Kroos. Toni Kroos w Nicei. To jest zawodnik, który idealnie wejdzie w tą rolę, którą pełni u nas Rakitic. Rakitic musi się z nami pożegnać. Zastanawiam się, jak to zrobię. Nawet mam pomysł, jak to zrobię. Z racji tego, że mamy aż tyle pitosu, to ja sobie Kefrema Thurama ściągnę z powrotem. W zasadzie był, nie było go u nas tylko rok i zrobimy tak. Ilu my mamy piłkarzy w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu środkowych pomocników. Zrobimy tak. Albo trzydzieści milionów i Rakitic. Co ty na to? trzydzieści milionów bez Rakiticia. Okej. Biorę w ciemno. Khéphren Thuram wraca do nas po roku. Ja cię kręcę. Boudaoui, Kroos i Khéphren Thuram. My mamy za mocny ten środek pola. Zdecydowanie. I dostaniesz stówę. Fantastycznie. No, no, no. Takie dwa transfery. I to naprawdę niedużo wydaliśmy za nich. trzydzieści milionów tak naprawdę. Bo Toni Kroos kupiliśmy za tyle samo Kefrema Thurama, co sprzedaliśmy Chaveza. No to to już mówi wszystko o naszej drużynie. Dobra, ale ze względu na to, że myśmy tak dużo tych pom- pomocników nakupowali, bo mamy Kroosa, mamy Thurama, mamy Geję, mamy Kone, mamy Boudaouiego, mamy Zaire Emery'ego. No to tak, Claude Maurice oraz Rakitic muszą się z nami pożegnać. Niestety, no takie jest życie, no nic z tym nie zrobię. Nie będę udawał, że mi jest przykro, bo mi nie jest przykro. Po prostu tak jest. I tyle, trzeba to zaakceptować. Dobra, wchodzimy do tego głównego składu. Kroos, Khéphren. No i gramy w taki sposób. Kone, Thuram i Kroos. Ale sztos. Ale się jaram tym składem. Co ja pakę złożyłem, to jest niemożliwe. No a tutaj odpowiednio wrzucimy Geję, Maurice i Zaire Emery. Viti. Hmm. To to też jest ciekawe, bo zastanawiam się, czy kupić sobie jakiegoś środkowego obrońcę rezerwowego, czy ten Viti nam wystarczy. A w sumie w związku z tym, że mamy tyle pitosu, ile mamy, To ja się pokuszę o pewnego środkowego obrońcę. Ja myślę, że wy doskonale wiecie, kogo ja bym chciał zakontraktować. Tak jest. Kubuś Kiwior. Kubuś Kiwior będzie naszym nowym rezerwowym środkowym obrońcą. Spróbujemy im wepchnąć Iwana Rakiticia i Dyszkę. Co ty na to, Arteta? Och, nikt nie chce tego Rakiticia biednego. No ale trudno. Ja w takie coś biorę w ciemno. Kiwior przechodzi do nas. <clears throat> Zastanawiam się jeszcze, co by tutaj ściągnąć, bo brakuje mi w zasadzie tylko skrzydłowego jakiegoś takiego potencjalnego do przysz- przyszłości. Fantastycznie, Kubuś, cieszę się, że się zgadzasz na tego rotacyjnego. Ignorujemy klauzulę i dostaniesz ode mnie pięćdziesiąt tysięcy. Super, cieszę się, że się na to zgodziłeś. Fantastycznie, kolejny świetny transfer. No ale ze względu na to, że Kubuś Kiwior przechodzi do nas, no to musimy pozbyć się jednego z naszych środkowych obrońców. No i pozbędziemy się oczywiście tego Vitiego. Ja bym tu mógł jeszcze spróbować wpuścić jakiegoś yy, oczywiście bramkarza, natomiast Bułka to jest nasza podstawa. I ja tego nie zmienię. Zobaczmy, czy ktoś jeszcze nie jest zadowolony z kontraktu. Zaire Emery. Super, cieszę się, że się na to zgodziłeś. Pozostali zawodnicy są zadowoleni ze swoich kontraktów. O, Kubuś Kamiński jeszcze nie. sto osiem milionów, ok. Klauzulę taką sobie chciałeś zrobić, no ok. Jak chcesz taką klauzulę, to tak też zrobimy. Zobaczmy teraz, kto jest naszym najdroższym piłkarzem. Jakub Kamiński. czterdzieści milionów, ok. Sofiane Diop, no on też mi nie pasuje do tego stylu gry, który my będziemy przedstawiać. Ale nie ma co się na razie tym zastan- nad tym zastanawiać. Ta ekipa wygląda po prostu pięknie. Jestem zauroczony tym, co my tutaj mamy. Pozostaje tylko i wyłącznie czekać, aż ci piłkarze się ze sobą zgrają. Bo tak naprawdę tylko tego nam brakuje. Tylko tego nam brakuje. Jak oni się zgrają, to to jest ekipa, która wymiata. Wymiata. Komple- kompletnie wymiata ligę. Mam nadzieję, że Rakitic oraz, y, oraz ten Gesand od nas odejdą. No bo nie ukrywam, chciałbym, nie chciałbym, żeby oni potem się męczyli i nie grali u nas.
Fajnie, tych młodych chłopaków też sprzedaję. Super zadowolony z tego powodu nie jestem, aczkolwiek tak musi być. Koś korci mnie, żeby wziąć jakiegoś innego bramkarza. Naprawdę. Dobra. Jest jeden bramkarz, na którego jestem w stanie się zgodzić i go tutaj ściągnąć. Gościa, który ma moją niesamowitą sympatię. Spróbujemy. Spróbujemy zakontraktować tego kozaka. Aha, no tak, bo Pogba przecież ma ten zakaz, yy, dostał bana za to, że brał te środki dopingowe. Dobra, teraz już, już kojarzę. Spoko. O, Claude Maurice. Akceptuję, ja nie chcę naprawdę się męczyć z tym gościem, bo on naprawdę dużo, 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 dużo dał drużynie. W momencie, kiedy mówił, że chce grać, to grał i grał naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Także będzie go brakować jakiego, jako tego super zmiennika. Natomiast no, nie chciałem po prostu, żeby doszło do sytuacji, w której on będzie zawiedziony, bo nie będzie grał, bo bardzo cenię sobie tego piłkarza. O proszę. Oferta za Rakiticia. Rakitić by się idealnie do tego Mediolanu wpasował. Bułka w ogóle nie ma takiej opcji. Natomiast Sofiane Diop to już jest inna sprawa. Myślę, tym bardziej ze względu na to, że to jest początek sezonu, to ja bym mógł go sprzedać i spróbować zakupić kogoś innego na jego miejsce. czterdzieści sześć milionów. Unai Emery zgadza się na tą, na tą ofertę. Pytanie teraz, kogo my chcemy na to prawe skrzydło teraz za niego? Hmm.
Jakiś prawy skrzydłowy. My tu chyba mamy takiego prawego skrzydłowego, którego moglibyśmy zakontraktować, a jest nim Michael Olise. No, Michael Olise albo Bradley Barcola. Myślę, że Olise to by był lepszy wybór. Co prawda trochę słabszy od zawodnika, z którym się żegnamy. Dobra, dajmy sobie jeszcze chwilę. Zróbmy tak. Ze względu na to, że wytyczne dla skautów są naprawdę różnorakie, a te, te nie są już potrzebne, to zrobimy tak. Potrzebujemy prawego skrzydłowego, który jest stosunkowo młody. Powiedzmy, że do dwudziestego piątego roku życia i jest talentem klasy światowej. Trudno, ja wiem, wiem, że to może mnie kosztować bardzo dużo, ale spróbujemy. Ze względu na to, że mamy mnóstwo kasy, to spróbujmy kupić kogoś, kto naprawdę będzie gwiazdą i wydajmy całe fundusze, jakie tylko mamy. Chcę mieć tutaj kogoś pewnego. Piłkarz po piłkarzu od nas odchodzi. Naprawdę ogromna, ogromne przetasowanie w zespole. Natomiast myślę, że tylko na lepsze. Trzeba wziąć pod uwagę to, że dostaliśmy się do Ligi Mistrzów i nie możemy brać, nie możemy stosować żadnych alternatyw. Po prostu musimy zrobić jak najlepszy skład. A też myślę, że też tak uważam, że ten skład wcale nie wygląda tak bardzo źle. Wydaje mi się, że tutaj... O, Boudaoui. Cyk. W taki sposób powinno to być zrobione. Wydaje mi się, że to jest fair, bo tak. Tutaj mamy naprawdę mocną ekipę. Poza tym, poza tymi skrzydłowymi, myślę, że tutaj można by było ewentualnie coś jeszcze poświrować. Tak się zastanowię nad tym. Jeśli chodzi o podstawowy skład, no to ja tutaj nie widzę żadnych możliwości poprawy. Poza tym, że wymienimy sobie tego Diopa. Plan treningowy. Powoli wrócimy już do zrównoważonego, bo wracamy do meczów. No i co? Przejdziemy sobie jeszcze przez te spotkania w przedsezonowym turnieju. Zagramy sobie dwa mecze podstawowym składem, jeden mecz składem rezerwowym. Kamiński pierwszą bramkę zdobywa dla naszego zespołu w nowym sezonie, w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć.
W międzyczasie odchodzi od nas, no, Sofien Diop, legenda można powiedzieć naszej drużyny w tym pierwszym sezonie. Gościu, który zaczynał jako ten, powiedzmy, najlepszy piłkarz, który grał w naszej drużynie. Ciężko się z nim żegnać, aczkolwiek no taka jest kolej rzeczy. Gościu nie wpasowywał się jednak w tę naszą myśl. To był bardziej taki S P O, a my jednak potrzebujemy szybkiego, zwinnego, potrafiącego dryblować skrzydłowego. Takiego jak Olise. Dokładnie, Olise, wypadło mi to, tą nazwa z głowy. Mattia Vitti przechodzi do P S V Eindhoven. Myśmy za niego kupili mm, Jakuba Kiwiora. Zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda. Ogrom wiadomości. My przechodzimy do kolejnego meczu. Tutaj zagra sobie rezerwowa drużyna. Przegrywamy jeden do zera z Bournemouth. No, to nie wygląda najlepiej, aczkolwiek musimy mieć też świadomość tego, że to jest kompletnie niepoukładany jeszcze zespół. Przypuszczam, że na początku może być nam naprawdę ciężko, żeby cokolwiek tutaj wyklarować. Mam nadzieję, że drużyna da z siebie wszystko i jak najszybciej zgra się ze sobą. Dobra, my w tym międzyczasie mamy już propozycje zawodników, którzy mogliby do nas dołączyć. Ale tą decyzję podejmiemy w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam, zostawiacie łapki, subskrypcje. Cześć!